Siema, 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 z tej strony Burbonik, witajcie znowu na moim kanale. Kontynuujemy sobie grę w Dead Space'a. Pyk. Yy, co ja tu mam zrobić? Zdobądź... Co mam zdobyć? Ciekły azot, okej. O chuj. Widzę, że jest lipa z amunicją. Wyposaż tu. Jest nawet bardzo lipa z amunicją. Mam węzły dwa. A pytanie, czy mogę kupić jeszcze jeden? O, to jest sklep. Trzeci węzeł bym sobie kupił. E, mogę. Kupiłem trzeci węzeł. <laughs> Hahaha, elegancko. Czy tu coś będzie, co mnie może kurwa zaskoczyć? Pewnie tak. Hmm. No dobra, nie chcę tu iść, ja chcę iść tu. Jak już jesteś, zostaw lajka. Zostawiłeś? Dziękuję. Kurwa, co to za dźwięki? Dawaj dalej tu. Jest, kurwa, gnój. Dobra, nie żyje. Tylko jest tak, jest życie. Poza życiem nie ma za dużo. I ogólnie jest ten chuj, który jest nieśmiertelny. Tylko nie mam pojęcia gdzie. On na bank tu wyskoczy. Nie wierzę, że nie. W tą stronę. Jest zapis. O, kurwa, już widzę tyle szafek. Myślę, że to będzie walka z bossem. No, będę musiał na pewno tego używać. Spowolniania. Naboje do wszystkiego.
Wymagane uprawnienia poziomu trzeciego.
Trzeci poziom. Dawaj tu, kurwa. Ja wiem, że tu już będzie z nim walka. Ciekły azot.
Dla ujrzenia mocy akcji warto poświęcić resztę pacjentów.
Ale pan i to... Dość mnie już opóźniliście.
Jeśli skrzywdziłeś Nicole...
Ja i wyłącznie uprzejmość, doktor Brennan.
Kurwa.
Powie pan to samo?
Mogę powiedzieć, że nie jestem mordercą.
Skoro już o tym mowa,
Co jest?
czy to panu mogę dziękować za naprawę silników Ishimury?
Co jest, kurwa? Nie mów, że ty to wypuścisz na mnie.
Nasz powrót do domu będzie iście boski. Przypuszczam, że nawet pan nie powstrzyma konwergencji napędzanej populacją całej Ziemi.
Weź.
Jak zabierzesz te stwory na ziemię, będzie po nas!
Tylko poniewiernych. Ludzkość stanie się jednością, panie Clark. Z panem lub bez pana. Ale widzę, że pan już dokonał wyboru.
Gdzie ty idziesz? Kurwa. O kurwa. Ja walę lotę. Wal lotę tu.
Rozpoczynam zamrażanie kriogeniczne.
Kurwa, jest tu.
Osobnika. Zamrażanie kriogeniczne anulowane.
Kurwa, zaatakował mnie. Co ja mam zrobić? Kurwa. Przejdź bokiem. Nie mam naboi, F. Co ja mam tu zrobić?
Rozpoczynam zamrażanie kriogeniczne. Brak osobnika. Zamrażanie kriogeniczne anulowane.
Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Szybko, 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 szybko.
Rozpoczynam zamrażanie kriogeniczne.
A, dobra.
Brak osobnika.
Zamroziłem go.
Zamrażanie kriogeniczne anulowane.
O kurwa, dobra. Chodź, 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 chodź. Dobra, czaję, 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 chodź tu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Rozpoczynam zamrażanie kriogeniczne.
Kurwa.
Brak osobnika. Zamrażanie kriogeniczne anulowane.
Kurwa. Dawaj, dawaj. Tyk.
Rozpoczynam zamrażanie kriogeniczne.
Udało się, kurwa mać.
Zamrażanie kriogeniczne ukończone. Przenoszenie osobnika do magazynu.
<laughs>
Syn znów mnie odciął. Isaac, jesteś cały?
Zatrzymałem tego łowcę, ale Mercer zwiał. Kendra, on chce zabrać te stwory na ziemię. Musisz odciąć gniazdo kapitańskie i ostrzeż Hammonda.
Okej, odetnę gniazdo, ale nie mam łączności z Hammondem, odkąd jest na mieszkalnym. Jakość powietrza pogarsza się szybko. Jeśli masz ciekły azot, napraw hydroponikę.
Jasne.
Dobra.
Próbuję złapać Hammonda. Mercer chyba jeszcze nie skończył.
Dobra. Czyli tu. Rozdział piąty. Kolejny węzeł mamy, dobra.
Isaac, stacja kolejki obok hydroponiki jest odcięta. Poszukaj innej drogi. Wróć kolejką do hangaru, a potem udaj się do stacji naprawczej. Pamiętasz, ściągałeś tam z torów ten uszkodzony wagon. Znajdziesz tam drzwi, które zaprowadzą cię do hydroponiki.
Okej. Okej, zrozumiałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu mogę wejść? Nie, tu nie wejdę. Pizd go, kurczę. Czy tu mamy warsztat? Chyba nie. A zaraz sprawdzę. M. Tu jest... Eee... O, legenda? Jak wygląda warsztat? Nieodkryte... Tak, jest tu warsztat. Aha, to nie do końca jest tu, bo nie wiem, jak do niego przejść. Eee, dobra, jest okej. Jest okej, idziemy tu. No nic nie zrobimy. <clears throat> Przemieszczamy się. Pyk, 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 pyk. Eee, do hangaru. Tak.
Startowy. Sterowanie kolejką.
Nie jest dobrze, kurwa. Myślałem, że się nie uda, ale się udało. Musieliśmy siura zamknąć w tym. Jak nie zostawiłeś lajka, zostaw tego lajka. Masz teraz chwilę.
Pokład startowy.
Jest? Już po?
Sterowanie kolejką.
Po. Dobra. Dziękuję. Dawaj, tutaj wbijamy. Jak do siebie. Okej, tylko teraz tak, pytanie. Pójdę tu, to będę miał warsztat. Oczywiście, że chcę warsztat. Piła plazmowa. Aha, piłę mam na maksa wrzuconą. Kombinezon. Co to jest? Energia stazy. Czas trwania stazy. Dobra. Strefa stazy? Nie wiem do końca, o co chodzi. Ale energia stazy możemy pyk. Możemy peżeta. I moglibyśmy na przykład do miotacza ognia wrzucić obrażenia lekko większe. I już jest dobrze. Tak, mamy jeszcze jeden punkcik stazy. Zapisujemy. Zapisujemy, zapisujemy. Pyk. Ukończono. Rozdział szósty mamy. I wbijamy tu. E, tu. Okej. Cel osiągnięty. Ja tu kurwa nic nie widzę. Udaj się do hydroponiki. No udam się, udam się. Tak, to dobrze, to tu. Idzie kurwa debil. Dobra. O kurwa, ale przeskoczył jebany. Koziak kurwa skoczył. Przecież to, to trzeba być debilem. Tam musimy iść, dobra. Koziak kurwa zawinął rogala na mnie, no.
Isaac, jeśli zbliżasz się do hydroponiki, sprawdź filtry hełmu. Powietrze tam nie jest bezpieczne.
Tak.
Wiem, poczułem je. Cały pokład gnije.
Widzę ogromną masę w magazynie żywności. Zbyt dużą na to, by została wyhodowana. Wygląda na źródło trującego gazu. Ten pacjent z medycznego mówił coś o stworzeniu enzymu. Może naukowcy zostawili czynne stanowisko robocze.
Okej. Tam. Ale tu coś jest. A, i mamy szybki, kurczę, no i elegancko. Mamy szybki, mamy szybki transport.
Znoszenie blokady stacji.
To jest kibel. Kurwa. Ale się kurwa przestraszyłem. Pojebana jest ta gra. Jak na początku się nie bałem. Aż tak. Huh. Tu coś wydupcy? Nie. No, osiemnaście do tego. Do tego mam też naboje. No i dobra, do wszystkiego coś tam naboje jakieś mam. Dobry jest ten miotacz płomienia ogólnie. Co to się zamknęło? Otwórz mi to. I windą. Uuu. Don't open that door. O kurwa. Co? Oho! Pomidory mamy. Kurwa.
Cykl nawadniania rozpoczęty.
Pierdolone. Jebana gra.
Nagraj i zapętl. Tu doktor Elizabeth Cross. Do wszystkich ocalałych. Musicie zawrócić.
Dlaczego?
To koniec. To, co wyhodowaliśmy. Mój zespół. Przepadł.
Przepadło? Co przepadło?
Ten potwór. Proszę, odejdźcie. Gdzie będzie bezpiecznie. Jeśli wymyślę, jak to coś zabić jakoś... Jacob, jeśli to słyszysz, wiesz, że muszę spróbować.
Co jest, kurwa? Co wyhodowaliście?
Uwaga!
Co to kurwa jest?
Zapas ciekłego azotu wyczerpany.
To chyba to...
Tu chyba, uwaga.
Ciekły azot uzupełniony.
A!
Rozpoczynam syntezę enzymu.
Co to kurwa są za dźwięki?
Synteza enzymu ukończona. Uwaga! Nie spożywać.
To nawet nie zamierzam. To miałbym jeść? Cały czas czekam. Aha.
Udało się?
Tak, dokończyłem enzym.
Tak.
Jest przystosowany do strawienia czegoś wielkiego.
Pewnie próbowali zabić to coś z magazynu żywności. Oby to podziałało.
<coughs> Dobra, szybka akcja, szybki zapis. Sklep. Czy mamy coś na sprzedaż? O, mamy. No i jest git. No okej. Okay. Tędy mogę przejść, tak? I chyba muszę. Kurwa, no nie wygląda mi to dobrze.
Nie, nie, nie. Wracaj. Nie wejdziesz do magazynu żywności. Nawet gdybyś zdołał pożarować lewiatan.
Jesteś Elizabeth Cross, tak? Ten lewiatan. Czy to on zatruwa powietrze?
Powietrze, mój zespół, on niszczy wszystko. Zaprojektowałam ten enzym, by go zabić. Potrzebuję ciekłego azotu do skończenia syntezy. A ludzie wysłani do medycznego nie wrócili.
Mam przy sobie trochę tego enzymu.
O Boże. Jak?
O, udało mi się, udało.
Słuchaj, musimy go wstrzyknąć Lewiatanowi. Nie, nie wejdziesz do magazynu żywności. Jest inny sposób. Ryzykowny.
Jak?
Bardziej niż utrata powietrza?
Mój zespół został odmieniony. Są połączeni z Lewiatanem, wydychają jego toksyny. Ale to połączenie w dwie strony.
Okej. Jeśli ich znajdę i zrobię zastrzyki.
Enzym trafi prosto do serca Lewiatana.
Okej.
Znajdź tych rzeźców. Zakończ ich męki. A gdy osłabimy Lewiatana, wyrzucimy bydlaka w kosmos.
Dobra, czyli tu nie wejdę. Tam. Dobra. Wstrzyknij enzym rzeźcom. Rzeźcowi. Gdzie oni są? O, domyślam się, że mm, tu.
Okej, na razie jest git. Na razie nic kurwa mi nie wyskakuje na łeb. Domyślam się, że to jak sika, to średnio mogę tu stać. Pyk, ale otwarte. Pyk. Z tego coś wypada? Nie. To się po prostu rozwalam. O kurwa. Okej, warsztat, mamy warsztat. Mamy warsztat, czy coś mogę w warsztacie zrobić? Naprawa? E, nie, nie możemy nic zrobić. A nie, mamy jeden węzeł. Do miotacza ognia. Pojemność byśmy zwiększyli, bo dobry jest miotacz ognia ogólnie. Jestem z niego zadowolony. Pyk. O. <clears throat> Tu nie wejdę. A tu, ale tu są te. Dobra, do góry. Bo na bank do góry musimy lecieć. Jest kurwa rzezimieszek. Jeden tylko? Dobra. Jeden to easy man. Tu się będzie działo, coś kurwa czuję. Za duże pole do popisu jest. Za duże, za duże miejsce. Cyk, cyk. Pozbierane. O kurwa! Czekaj kurwa, Isaac. Tyle? Jeszcze ten mały. Kurwa jak skoczył. Dobra. Kurwa, wszystkich zabiłem.
To jest dobre. To jest kurwa O P. Kurwa! Ilu ich tu kurwa jeszcze będzie? Pierdolone zgredy. Jebańce.
Odebrano wezwanie ochrony.
Ochrona? Tu doktor Cross z hydroponiki. Coś uderzyło w kadłub obok magazynu żywności. To pewnie zabłąkana asteroida. Mam tutaj rannych. Potrzebuję lekarzy i kogoś, kto zaprowadzi porządek.
Okej.
O mój Boże! Co to jest? Wszyscy uciekać z magazynu żywności.
Uprawnienia potwierdzone.
To żyje! Jakim cudem to żyje?
O chuj, to żyje. Co to jest? Nową broń mamy. Nową broń. Dobra, na razie niech sobie będzie. Na razie niech sobie będzie. Jak się skończą nam to jakieś naboje.
Uprawnienia potwierdzone.
Dobra. Udało się. Dobrze, że sobie przypomniałem, że one kurwa wyskakują. Te małe gnoje. I tutaj jeszcze mogę iść tak? Nie, nie mogę. A tu nic nie ma, okej. Okej, że nic nie ma. Idziemy w takim razie do miejsca, do którego musimy iść. Tutaj. To miejsce jest tutaj. Dawaj tu, kurwa. O chuj.
Wykryto zagrożenie toksyczne.
A muszę w niego wstrzyknąć to. Wstrzyknij, kurwa, w niego. Gość jak kurwa wygląda, gość jak kleszcz wygląda.
Usunięto zagrożenie toksyczne.
Gość jest kurwa kleszczem. No i co, kurwa? Jeb go, kurwa, tak. Złożył się, kurwa, jak scyzoryk, kurwa, jak taboret. Dobra, idziemy dalej w takim razie, no bo co mamy zrobić? Jest ten mały gówniak, ja go kurwa nie lubię. No wychyl te czułka. <laughs> Kurwa. Dostał. Gnojek mały. Teraz w tą stronę. O kurwa. Jest. Pajak, kurwa, się skrada jebany. Jeszcze żyje? Już nie żyje.
Tu znów Liz Cross. Nie spytałam, jak się nazywasz.
Isaac Clarke, inżynier systemowy.
Inżynier. Czy widziałeś Jacoba Templa?
Nie, ale ja też kogoś szukam. Doktor Nicole Brennan.
Doktor Brennan. Czy nie pomagała ludziom odejść z unitologii?
Tak, w tym mojej matce. Tak się poznaliśmy.
Mam nadzieję, że jest cała. Tutejszym unitologom nie podobało się kwestionowanie ich wiary. A po śmierci kapitana wszyscy powariowali.
Mhm. Czy tu coś mnie czeka? Na bank coś mnie czeka. Kurwa, nie wierzę, że tu nic nie będzie. Kredyty. Mam iść tam. O, tu coś jest i tu coś wyskoczy. No kurwa, na sto procent to coś wyskoczy. A nie. Dobra. No byłem przekonany, co nie ogólnie. Byłem przekonany, że coś mi wyskoczy na łeb. Na łeb. No kurde. Cyk. O, kolejnego trzeba zastrzyk.
Zagrożenie.
Zastrzyka mu, kurwa, to ten jest kleszczem. <laughs>
Usunięto zagrożenie toksyczne.
Udało się. Drugiego też. O, pato! Uhuhuhuhu, kurwa, jak go zawinęło. Co się mu stało, kurwa? Tutaj. Na drugi poziom, na drugi poziom. Pyk. Wjeżdżamy na drugi poziom. Czeka już coś na mnie tu? Nie, jeszcze nie. Cyk. To brak zasilania. Dobra, musimy iść tu. Na razie trzeba iść tu. Więc okej, tego nie zmieniamy. Sklep. Mam coś do kupienia albo do sprzedania? Mm, o, mam ile kasiory mam. Mhm. Do piły plazmowej. Energia plazmowa. To do piły. I to. Ekwipunek. Dobra, nie mam. Ale mogę ogólnie użyć. Yy, użyj. Dobra, dwa razy użyłem. No dobra, o, był. Lepek. Dobra, wracamy tu. Wraca... Wracamy na akcję.
Jest git. Zabiłem to coś. Pyk! Jedno i drugie. Kurwa, jeszcze jedno? Dobra, wywalę loto w takim razie, bo to oni się... Nie wiem, czy się będą w nieskończoność robić, czy nie. Ale dobra, zapis jest. <coughs> Mamy zapis. Jeżeli ktoś do tego momentu dotrwał, to dzięki, like, subik, komentarz, cokolwiek. Widzimy się jutro albo pojutrze. Dzięki i cześć!